Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne wodniki na czytaniu tygodniowym od czwartego do dziesiątego lipca bieżącego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Karty są już potasowane, teraz je tylko przełożę i już patrzymy, co nadchodzący tydzień ciekawego dla wodnika przygotował. Poniedziałek, Królowa Mieczy. Wtorek, pięć denarów. Środa, dwa kielichy. Czwartek, rycerz mieczy. Piątek, cztery denary. Sobota, karta maga. I niedziela, sąd ostateczny. W tle czytania mamy sześć kielichów. Kochani, w tym tygodniu może Was odwiedzić ktoś, z kim dawno się nie widzieliście. Może ktoś z rodziny, a może dzieci, a może wnuki Was odwiedzą. A może spotkacie się gdzieś w mieś-, na mieście, tak, e, z przyjaciółką, z przyjacielem z dawnych lat, odnowicie kontakt, mm, nadrobicie jakieś zaległości, jeżeli chodzi o spotkania, o relacje. To jest też taka równowaga emocjonalna, więc wodnik w tym tygodniu będzie dochodził do równowagi, być może po jakimś burzliwym okresie. To jest też mm, ofiarowanie pomocy, więc jeżeli potrzebujecie na przykład pomoc w opiece nad dziećmi, bądź nie wiem, pomoc w podjęciu jakiejś decyzji, macie dookoła siebie wspaniałych, życzliwych przyjaciół, znajomych, rodzinę, którzy na pewno Wam tej pomocy nie odmówią, tylko trzeba po prostu powiedzieć, trzeba po prostu zapytać. Jakieś wspomnienia, jakieś pomysły, które kiedyś odkładaliście na półkę, teraz można zrealizować, więc to jest czas na to, żeby ruszyć z jakimś tematem, no właśnie, który już dojrzewa w Was od jakiegoś czasu. Odwiedziny miejsca, które bardzo miło wspominacie, zwłaszcza z okresu dzieciństwa. Nie wiem, może Wy jedziecie sobie na wakacje w miejsce, które zawsze z rodzicami jechaliście, jakieś ulubione miejsce nad morzem, bądź na Mazurach, na, nad jeziorami, w górach. Każdy tam z Was ma jakieś swoje miejscówki, więc tutaj może być taka sytuacja, że właśnie teraz zabierzecie swoją rodzinkę i w to miejsce pojedziecie, ewentualnie być może właśnie odwiedziny rodzicy, rodziców, rodziny, bliskich, z którymi dawno nie utrzymywaliście kontaktu, a teraz jest okazja być może gdzieś przejazdem sobie do tych osób wstąpić, odwiedzić ich i te relacje jakoś właśnie odnowić. Temat dzieci, więc tutaj być może niektóre wodniki szykują swoje pociechy na jakieś obozy, kolonie, wyjazdy.
wypoczynkowe, ewentualnie razem pakujecie się całą rodzinką sobie wyjecie, wyjeżdżacie wypocząć gdzieś w jakimś pięknym miejscu. Dobrze, kochani, co w poniedziałek? W poniedziałek Królowa Mieczy. Królowa Mieczy to jest wiedza. Wiedza, którą wodnik posiada. Nie boimy się mieczy, bo to jest nasz żywioł, to jest um, żywioł powietrza, tak? Więc tutaj jakby wodnik jest w swojej energii. Wiedza, którą będziecie wykorzystywać, podejmować jakieś decyzje, decydować, służyć radą, pomocą, wykorzystywać tą wiedzę w załatwianiu wszelkich jakichś spraw urzędowych, sądowych, ale też jeżeli chodzi o pracę. Te wodniki, które szukają pracy, mogą się przygotować na jakąś rozmowę kwalifikacyjną już w poniedziałek, bądź po prostu w poniedziałek ktoś do Was napisze, zadzwoni, poprosi Was o takie spotkanie. Jeżeli potrzebujecie doradztwa osoby, która ma wiedzę, która jest wykształcona, zwłaszcza w jakichś tematach prawa, medycyny bądź jakichś spraw administracyjno-urzędowych, warto tutaj posłuchać wskazówek kobiety po czterdziestym piątym roku życia, która być może no, emocjonalnie jest troszeczkę zdystansowana, ale naprawdę wie, co mówi i może Wam bardzo pomóc. Te wodniki, które czekają na jakieś decyzje urzędowe, na jakieś orzeczenia sądowe, na jakieś dokumenty, w tym dniu będą mogły tą sprawę pozałatwiać. Prawdopodobnie będzie Was obsługiwać kobieta. No i oczywiście, jeżeli potrzebujecie pomocy prawnej, tutaj też, jeżeli decydujecie się na prawnika, a macie e, wybór, zdecydujcie się na kobietę, bo ona dobrze poprowadzi e, Waszą sprawę. E, Co jeszcze? Dobry dzień na możliwość wypowiedzenia się w jakimś temacie, tak? Więc jeżeli od jakiegoś czasu przygotowywaliście się do jakiejś rozmowy, czy to na przykład o podwyżkę z pracodawcą, tak? Czy na przykład, no o podwyżkę to akurat w tym dniu, o podwyżce to akurat w tym dniu nie rozmawiajcie, lepiej przełóżcie to, kochani, na, na czwartek. Natomiast nie wiem, no właśnie w sprawie pracy, bądź no nie, zapytać się o coś, coś, co Was nurtowało od jakiegoś czasu, bądź właśnie przystąpić do jakiegoś ustnego, bądź pisemnego egzaminu, bądź się gdzieś zapisać w tym dniu, na przykład, nie wiem, do lekarza, bądź, no nie wiem, właśnie na jakiś kurs, na jakieś szkolenie, bądź na przykład mm, na jakąś wizytę u kosmetyczki, tak? Chodzi o zapisywanie, o to, żeby zadzwonić, zapytać się, umówić jakiś termin, to jest to dobry czas. Spotkanie też u lekarza, zwłaszcza sprawy neurologiczne bądź chirurgiczne. We wtorek piątka denarów, więc tutaj ogólnie uważajcie na mandaty, na jakieś, na jakieś straty finansowe, więc nie kupować niczego, nie zamawiać, bo to może być coś, albo przereklamowane, albo wadliwe, albo przepłacicie. Nie bierzemy żadnych kredytów, pożyczek w tym dniu. Uważamy na to, żeby nie zgubić portfela, dokumentów, torebki, nie pogubić jakichś rzeczy, uregulować jakieś zaległości, które być może gdzieś tam się właśnie nawarstwiły. No może być tak, że w tym tygodniu niektórzy z Was dostaną jakieś pismo, że gdzieś tam jest niedopłata i trzeba coś uregulować. W tym dniu może ktoś do Was się zgłosić, ktoś, kto będzie potrzebował pomocy finansowej. Ja może dopowiem tą kartę, o co tutaj dokładniej chodzi. No i jeżeli chodzi o tą pierwszą rozmowę w poniedziałek na temat pracy, niestety może się nie udać. Ale nie zrażajcie się, nie zrażajcie się tym, bo może się już w środę pojawić jakaś fajna propozycja. No dziewięć mieczy, więc tutaj coś stresującego, czego się obawiacie. Hmm, może właśnie sprawy związane z tymi kredytami, tak? Cały czas te stopy procentowe rosną. No macie jakieś wydatki tutaj, naprawdę uważajcie we wtorek na to, żeby nie stracić, nie zgubić, nie przegapić jakiejś płatności, no i też nie załamywać się, nie stresować i nie mieć wyrzutów sumienia, jeżeli komuś odmówicie finansowej pomocy, tak? Zwłaszcza jeżeli sami niewiele posiadacie, to nie jest żadna ujma na honorze, to nie jest żadna, że tak powiem, dla Was sprawa, którą powinniście bardzo przeżywać i brać do siebie. No po prostu sami nie macie, musicie odmówić, tak? Bo dbacie o siebie, dbacie o swoją rodzinę. Co jeszcze? Niektóre wodniki we wtorek mogą mieć złe samopoczucie, więc możecie się po prostu rozchorować, kochani, i ten dzień spędzicie w łóżku. Ból głowy, no teraz pogoda szaleje. Jednego dnia mamy trzydzieści parę stopni, drugiego dwadzieścia albo osiemnaście, więc no mogą być skoki ciśnienia, mogą być jakieś właśnie takie mm, duchoty, gorączki, ale też właśnie um, różnego rodzaju e, wpływy pogody na nasze samopoczucie. Więc tutaj, jeżeli naprawdę źle się czujecie, e, weźcie dzień wolny w pracy, posiedźcie w domu, wypoczywajcie, wyśpijcie się przede wszystkim, tak? No i tutaj też uważajcie, żeby długo nie siedzieć po nocy, bo to też może być właśnie jakieś niekorzystne, niekorzystne dla waszego organizmu. No i ta, ten wtorek będzie taki byle jaki, natomiast w środę już mamy dwa kielichy i tutaj e, bardzo udany dzień. Dwójka to znaczy, że emocjonalnie z każdym uda Wam się dobrze porozumieć. Miłe spotkania, miłe rozmowy, e, takie, taka życzliwość, e, chęć pomocy w załatwianiu wszelkiego rodzaju spraw. Zdecydujecie się być może na coś. No i oczywiście też pomoc i wsparcie takie też mentalne, emocjonalne ze strony Waszych bliskich, zwłaszcza jeżeli chodzi o żonę, męża, partnera, partnerkę. Możecie szczerze porozmawiać, właśnie takie wsparcie, taka opoka, która jest naszymi plecami w jakichś nurtujących problemach, w sytuacjach ciężkich, gdzie możemy po prostu polegać i liczyć na, na tą osobę. Co jeszcze, kochani? No, fajny dzień, jeżeli chodzi o udane rozmowy, jakieś uzgodnienia, więc jeżeli chcecie poruszyć jakiś temat, czy to w pracy, bądź w sprawie pracy, warto w środę ruszyć do działania, bo naprawdę będziecie mogli się po prostu dogadać, tak? Ktoś przyjdzie na, na spotkanie planowane, no i być może będzie, że tak powiem, porozumienie, tak? Czyli, czyli zgodzi się z Wami w jakiejś rozmowie, zaakceptuje jakieś Wasze warunki, jakieś propozycje, nie będzie robił żadnych przeciwności, żeby zaproponowane jakieś sprawy zrealizować. Udane spotkanie z rakiem. Samotne wodniki, no być może wybiorą się na jakieś spotkanie, na jakąś randkę z wodnikiem, wagą bądź mm, bliźniakiem, ewentualnie właśnie rakiem. Co, kochani, w czwartek? Rycerz mieczy, więc tutaj jakieś wiadomości, na przykład e, list polecony bądź jakieś zawiadomienie. No uważajcie w tym tygodniu na mandaty, uważajcie na wszelkiego rodzaju właśnie fotoradary, żeby gdzieś tam Was ktoś nie sfotografował, później powiastka przyjdzie, bądź parkowanie, tak, też, żeby jakaś blokada nie była założona na koło przez Straż Miejską i tak dalej, i tak dalej, bo może tutaj się pojawić później jakaś płatność, jakiś kwitek do uregulowania. Spotkanie z zodiakalnym wodnikiem i tutaj też ta osoba być może będzie niezapowiedziana, być może ktoś Was odwiedzi niezapowiedziany, może ktoś zadzwoni. Może być spotkanie z jakimś urzędnikiem, z prawnikiem, z notariuszem, albo po prostu ze znajomym, znajomą, z kimś z rodziny, kto po prostu gdzieś tam jest przejazdem i niezapowiedziany nagle, niespodziewanie Was <laughs> odwiedzi. Jest to dzień, gdzie możecie być, przede wszystkim będziecie wiedzieli, co robicie, tylko też uważajcie na to, żeby zbyt pochopnie nie podejmować decyzji, bo ten rycerz mieczy to jest taki troszeczkę w gorącej wodzie kąpany, on już natychmiast chce coś realizować, to co zaplanował, on wie, co robi, a później być może mm, pewnych rzeczy żałuje, tak? Więc tutaj na spokojnie, żebyście właśnie pod wpływem emocji chwili nie podejmowali jakichś pochopnych decyzji, nie działali nerwowo, nie dawali się prowokować. No i też jeżeli musicie załatwić jakąś sprawę gdzieś w urzędach, uzbrójcie się w cierpliwość i nie wchodźcie w polemikę słowną z jakimś właśnie panem policjantem, strażnikiem bądź urzędnikiem, bo nie przegadacie go, a jeszcze możecie go zdenerwować i zrobi wam na złość i wystawi większy mandat bądź po prostu jakieś inne Będą tego negatywne skutki, więc tutaj też, żebyście powstrzymywały wodniki troszeczkę e, się w jakichś komentarzach, w jakichś ripostach, bo no, kto mieczem wojuje, od miecza ginie, tak? Mimo że to jest wasz żywioł i wy jesteście błyskotliwi, pewni tego, co mówicie, ale czasami może być tak, że powiecie o jedno słowo za dużo i to może się odbić przeciwko wam. W piątek czwórka denarów, więc tutaj fajna taka stabilizacja. Większość z Was skupi się na pracy w domu. Nie to tylko tej zawodowej, ale też jakieś porządki, jakieś być może e, naprawy, reparacje, małe remonty. Czwórka denarów to jest też e, ograniczanie wydatków, e, oszczędzanie, bądź oszczędzaliście od dłuższego czasu na coś i pozwolicie sobie e, na jakieś zakupy, tak? E, no, utrzymacie pracę, bądź zdobędziecie wymarzoną pracę, więc jeżeli czekaliście na jakąś wiadomość od firmy, pracodawcy, z którym wcześniej się kontaktowaliście, taka wiadomość powinna się pojawić. Ogólnie dzień, w którym twardo stoicie na ziemi, wiecie, czego chcecie, pilnujecie swoich dóbr materialnych, ale też jesteście blisko z osobami, na których bardzo Wam zależy, zwłaszcza jeżeli chodzi tutaj o właśnie wodnika bądź koziorożca. Więc trzymacie się razem, dbacie o swoje wydatki, swoje finanse. Te osoby, które mają problemy z komornikiem, też nie bójcie się, nie stresujcie, nawet jeżeli jakieś pismo bądź jakaś decyzja groźnie wygląda, nikt nie odbierze Wam ani mieszkania, ani Waszych dóbr materialnych. Poradzicie sobie z tym wszystkim, tak opanujecie sytuację, macie dobrego prawnika, do, dobrego obrońcę, więc tutaj e, ktoś Was wybroni i bądź sami po prostu macie taką wiedzę i będziecie wiedzieli, jak działać. W sobotę mamy kartę maga. Te wodniki, które mają własną firmę, w tym dniu będą wszystko kontrolować, sprawdzać, nadzorować, ale też zajmować się jakimiś transakcjami, jakimiś inwestycjami. Pamiętajcie, żeby za dużo nie inwestować, tylko z głową wszystko robić, żeby mieć jakieś zaplecze finansowe. To jest też dzień poświęcony na naukę, więc tutaj te wodniki, które gdzieś tam prowadzą jakieś badania, jakieś eksperymenty albo po prostu się uczą, w tym dniu troszeczkę posiedzą nad jakimiś swoimi wynalazkami bądź z głową, z nosem w książce, yy, ucząc się, szukając jakichś rozwiązań. Yy, jakiś nowy etap w waszym życiu, macie pod kon- kontrolę nad tym, co się dzieje, no i ogromna taka pewność siebie będzie towarzyszyć wodnikowi, być może właśnie dlatego, że pozytywnie zakończą się tutaj jakieś sprawy urzędowe, sądowe bądź sprawy mm, pracy, bo szóstka kielichów też mówi o jakiejś, o jakiejś przeszłości, tak? Więc mogą być jakieś zaległości właśnie. No i tutaj niestety pojawi się jakieś pismo, ale poradzicie sobie z tym. Co w niedzielę? Sąd ostateczny.
Tutaj powrót do zdrowia, jeżeli rozchorowaliście się, że tak powiem, we wtorek. Natomiast ostateczne zamknięcie jakiegoś tematu, zdecydowanie się na coś i zażegnanie jakiegoś kryzysu. Powrót też byłych partnerów, więc tutaj no, niektóre wodniki być może odnowią jakieś znajomości. Natomiast jeżeli jesteście w relacjach i były kłótnie o przeszłość, były kłótnie o jakieś, nie wiem, być może alimenty, tak? Związaliście się z osobą, która no niestety yy, ma jakąś historię życiową już za sobą, no i gdzieś to tam się ciągnie za wami i często jest kością niezgody, więc to definitywnie się jakoś tutaj wyjaśni wszystko w tym tygodniu. Pozamykacie jakieś stare historie, do których nie będziecie już wracać. Kończą się jakieś problemy finansowe, kończą się jakieś problemy z pracą, tak? Wchodzicie jakby w nowy etap, tutaj los daje kolejne szanse na to też, żeby wrócić do jakiegoś pomysłu, zwłaszcza jeżeli prowadzicie własną działalność. I już tak intuicyjnie wiedzieliście, że trzeba być może coś nowego zacząć, ale no nie było ku temu okazji, a teraz właśnie taka okazja będzie, bądź po prostu chce wodnik rozpocząć działalność gospodarczą, więc jak najbardziej mm, to będzie dobry moment, żeby zastanowić się nad tym w najbliższy weekend, a od przyszłego tygodnia zacząć działać. Kochani, to by było na tyle. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, nie dla wszystkich. Sprawdźcie sobie znak ascendentalny. Ja Wam życzę wspaniałego, udanego tygodnia. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.